Dzień dobry, tu Robert Fryczkowski, trener. Widać po mnie, że jestem opalony, widać, że jestem wypoczęty, widać, że jestem radosny. 3 dni byłem nad morzem, 3 dni. 3 dni, jak możecie, to jedźcie na tydzień, na dwa. Po prostu rok bez urlopu to rok stracony. Ja przepraszam, jak ktoś nie pojechał w tym roku na urlop, ale nawet 3 dni nad Bałtykiem to jest ekstaza. Można narzekać, gówno prawda. 3 dni Bałtyk był inny, po prostu, no, po prostu ekstaza. Po prostu piach albo parzył, albo było zimno i te zabawki, i te wszystkie smażone szproteczki, i te wszystkie gofry, które smazały nos, i towarzystwo, jakie poznaliśmy fajnych ludzi poznaliśmy. Pozdrawiamy was serdecznie, naprawdę jesteście fajni. Jola, super, pozdrawiam. I kolega Joli, ale nie powiem, bo to ważny prezes, więc tam <clears throat> nie będę kombinował, ale wspaniałych ludzi poznaliśmy. No, po prostu było, no w sumie 4 dni byliśmy, tak, no, jak tak liczyć dojazdy. Bałtyk każdego dnia był inny. Raz był taki sobie, raz był tak lodowaty, że pokłóciłem się z narzeczoną, bo nie chciałem wejść, powiedziałem, że nie, że głupi są ci ludzie na Malediwach i tak dalej, no wiecie. A jednego dnia były takie fale, dosłownie takie, że nas ścinały z nóg i przewracały, tłukły nami i woda była tak ciepła jak w basenie, widocznie fale przywiały tą najbardziej zewnętrzną, podgrzaną warstwę wody. Po prostu była ciepła jak zupa. Po prostu jak się chciało ogrzać, to się wchodziło do wody. Co tam jeszcze? No i było niesamowicie. A innego dnia było jeszcze inaczej. Była taka woda chłodna, ale taka ciepła, ale było tak chłodno. No było po prostu cudownie. Po prostu to wszystko wyśmiewane, że ludzie ciągną wózeczki i tak dalej, to niech ciągną. To jest najpiękniejsze, to oderwanie się od tego wszystkiego. To mam wrażenie, że już wiem, jak spędzę przyszły urlop, jeżeli Pan Bóg pozwoli. Jeżeli w ogóle będę miał urlop w przyszłym roku, jeżeli będzie jakiś urlop, to wiem, jak spędzę ten urlop na pewno i wiem, że już nie będę nigdy marudził mojej dziewczynie, że <laughs> bo tak tyle kilometrów na 3 dni się nie... Bzdura. My faceci to czasami. Więc po prostu i teraz rozumiem tych ludzi, którzy przyjeżdżają kamperami, siadają na leżaczku, patrzą. Po prostu to rozumiem. Po prostu, no. Zresztą widać po mnie, że jestem opalony. Po 3 dniach. Dobra, z inną sprawą zupełnie się komunikuję z Państwem. Pozdrawiam ludzi, którzy mnie poznawali. To było bardzo przyjemne i pozdrawiali. Zobaczyłem też i poznałem takiego bardzo fajnego polskiego przedsiębiorcę, młody chłopak, żona Marlena, córka Maja, wspaniała taka rodzina. Facet miał, nie mogę powiedzieć szczegółów, bo to nieistotne, ale założył sam własną firmę i w tak mądry sposób ją jakby zaaranżował i wyposażył, że mi opadła kopara. I jak drugi raz się widzieliśmy, pożegnaliśmy się, już wracaliśmy, to on powiedział, wie pan, lubię wszystko robić dobrze i gdyby wszyscy tak robili, to naprawdę nasze życie miałoby zupełnie inny wymiar, inny sens. Pomyślałem sobie, Jezu, gdyby takich ludzi było więcej, to po prostu chciałoby się żyć. To człowiek by po prostu wstawał rano z jakimś powerem, a nie wszystko spierdolone, a rozkradną albo krawężników nie dorobią, a po prostu ten facet był genialny. Bardzo pana pozdrawiam i pańską wspaniałą rodzinę, jeżeli mnie pan kiedy obejrzy, czy coś. No, wspaniały gość, po prostu wspaniały. Aczkolwiek chciałem powiedzieć na koniec, bo odbierał telefony z firmy, nawet jak był na urlopie. Pomyślałem, że to nie jest dobre, że nie zrobił sobie sukcesji pracowniczej, że takiej, że mówi Stefan, ja jestem teraz na urlopie przez tydzień, nie zawracaj mi dupy, chyba że coś pierdolnie. No a jak tak, to nie waż się do mnie zadzwonić, bo wylecisz. No i koniec. Chyba że coś jest ważne, to wtedy dzwoń. Ale z pierdołą musisz sobie sam poradzić. Po to cię mam. No więc tego chyba nie zrobił, bo dzwonili do niego, tam potem gdzieś wyjechał, wrócił, no więc to jeszcze miał niedopracowane. Ale facet był znakomity i dawał taką nadzieję. Wspaniały gość. Kurde, jak fajnie powiedział, gdyby wszyscy robili tak jak trzeba. No gdyby wszyscy robili wszystko tak jak trzeba, no to w ogóle życie byłoby fajniejsze. Tak. I Chevrolet Aveo okazał się wystarczającym samochodem, wystarczająco ekologicznym, wystarczająco wygodnym na wyjazd na urlop z pełnym ekwipażem, namiotem bawełnianym białoruskim, starym, bo taki namiot mam, taki klasyczny, dla dwóch osób i wszystko się zmieściło i na gaz pojechaliśmy ekonomicznie. Aj, życie jest czasami piękne, a czasami nie. Proszę Państwa, ja patrzę na wiele rzeczy i patrzę, gdy jest przerost formy nad treścią. I o tym będzie oddzielny materiał może, albo teraz może powiem. Jak jest przerost formy nad treścią. Kiedyś było tak, że nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że jak się dzwoniło u operatora, to można było wziąć sobie jeden numer i wybrać go do pięciu numerów. Do pięciu numerów, kumacie bazę, do pięciu numerów i można było za każdy zapłacić 5 złotych i mieć te 5 za darmo. Potem wprowadzono tak, że się wybierało 5 i płaciło się za 5, ale bywało tak, że operator zapomniał wyłączyć tamte 5, więc leciało wam w rachunku miesięcznym 25, ale to nie były czasy New Mobile, gdzie się płaci w ogóle 19, tylko to były czasy, kiedy ja płaciłem 465, 328, 270, 403, takie rachunki płaciłem. Niezryczałtowane. Na przykład miałem szkolenie gdzieś na Mazurach, gdzie nie było Wi-Fi w hotelu I musiałem korzystać dużo z internetu, to przychodził rachunek 1500, no to były takie czasy. I wtedy co miesiąc przychodziło wam 25 zł ekstra, a mało który klient to sprawdzał. Ja zawsze sprawdzałem. No i u mojego takiego przyjaciela, tutaj niedaleko, w takiej firmie fajnej, nieważne jak się nazywa, pozdrawiam go serdecznie. Kupiłem ofertę, wymieniłem telefon i tak, po pierwsze, miałem zgromadzonych, to Państwu mówiłem kiedyś, chyba z 10 tysięcy minut. I się cieszyłem, że przykitrałem sobie gdzieś tam. Ale okazało się, że jak chcę wziąć bardzo dobrą ofertę, to te minuty im przepadają. Kurwy syny, złodzieje. No nie? Zamiast... No, po prostu przepadają minuty, które kurna oszczędziłem. Czyli to już i tak, że nie przepadają co miesiąc, ale teraz mnie wydymali na końcu. No i potem zacząłem patrzeć, podpisać umowę i okazało się, że pierwsza rzecz, że sprawdzałem elektronicznie koszty, że mój rachunek był za wysoki. Okazało się, że pierwszą rzeczą, jaką kupiłem, to był zryczałtowany rachunek za telefon, za internet. I to wynosiło chyba 60 zł. Płaciło się 6 dych i się dzwoni, i wtedy korzystało się z internetu, ile się chciało. I jak nagle patrzę po weekendzie z kolegami, już po tej podpisanej umowie, że mam rachunek nabity 1100 zł. Byliśmy na Mazurach, oglądaliśmy filmy, 1100. Więc zadzwoniłem, och, przepraszamy, bo ta usługi weszły, a ta nie. Rozumiecie, te weszły, a ta akurat nie, bo może głupi pajac po prostu po libacji alkoholowej gdzieś tam po miesiącu zapomni, ma faktury za koparkę, za piach, za beton, szefie, tu pierdolną ten akumulator, dobra, och, dobra, poszło te 1500. Może ktoś się nie domyśli. Ja jestem zwolennikiem skali, bo byłem świadkiem takiego kurestwa w firmie telekomunikacyjnej, w której pracowałem. Był taki menadżer, menda jebana, który po prostu wprowadził ubezpieczenie kart SIM za 5 zł. A wtedy już operator miał chyba milion, rozumiecie, abonentów i było tak zawiło to wszystko wprowadzone, że tylko ileś tam procent ludzi, nieznaczny procent napisał, bo trzeba było, żeby nie skorzystać z tego wtedy, napisać, że nie chcemy. Ale większość skorzystała, rozumiecie, macie co miesiąc 5 milionów złotych, no kurde. Więc ja wiem, że to jest efekt skali, więc na przykład takiego internetu, internet włącza się na przykład 3 dni później, ale efekt skali jest taki, że firma ma 27 milionów na koncie ekstra. To są wszystko efekty skali. No i potem przyszedł pierwszy rachunek i na moje oko był ciut za wysoki. I okazało się, że nie wyłączono mi jakichś 3 usług. Bo operatorzy stosowali mnóstwo... Idę strasznie jakieś dygresje, przepraszam Państwa, ja nie potrafię inaczej. Ja chciałbym być inny, ale nie potrafię. Dobra, operatorzy stosowali mnóstwo zawiłych usług po to, żeby móc dymać klienta na 27 różnych grillowanych sposobów. To tylko o to chodziło. Przecież takie oferty jak New Mobile zawsze były możliwe. Dopiero Zauważyli Państwo nową jakość, że ja nie sierbię? Po prostu mam słomkę. No i chodzi o to, że okazało się, że mi tam nie wyłączyli usług, bo kiedyś były płatne pakiety SMS-ów. Na przykład pani mówiła, o, to było łajdactwo, nie wiem, czy nadzialiście się, bo ja tak, parę razy. Ona mówiła, no tak, no tak, nam jest tam tak przykro. Faktycznie nie włączyliśmy panu tej usługi, albo nie wyłączyliśmy, zapłacił pan, to my panu oddamy te 80 zł. Ja mówię, ja myślę. W ramach przeprosin proponuję panu pakiet 300 SMS-ów na 4 miesiące. Ja mówię, o, ale fajnie, chcę to. Tak, widzi pan, jesteśmy uczciwą firmą. Po czym okazało się, że mi nagle rachunek wzrósł. Okazało się, że ten pakiet 400 SMS-ów na 3 miesiące to było zwykłe kurestwo, ponieważ tak naprawdę one potem przychodziły w SMS-y płatne. Pomyślcie, ach chłopie, co ty, bo SMS kiedyś kosztowało 20 groszy, 15 groszy. Kochani, ona tak włączała codziennie na przykład 100 klientom w ramach przeprosin te pakiety, a wyłączało i pamiętało o tym, żeby wyłączyć tylko na przykład 8% czy 10%, a wszyscy inni do końca, tak jak moja mama, która przez lata nie używała SMS-ów, czy pani chce pakiet SMS-ów? No chcę. I miała po prostu włączony pakiet SMS-ów chyba przez 6 lat, za który płaciła. O, widzicie, to jest efekt skali. Jak jest się takim skurwionym rynkowo korporatem, to tak się chce kraść, bo w cośkolwiek włączy ręce, to po prostu to są miliony na koncie. Rozumiecie, to jest tak to rozzuchwala. Tu się włączy jakąś usługę, to za 5 złotych, to za coś tam. Takie proste rzeczy, na przykład macie opłacony parkingowy bilet. Kiedyś było tak, że jak macie w ramach tego czasu, możecie jeździć po całej Warszawie. Nie, przypisano bilet do danego parkomatu. Więc jak ja wchodziłem do klienta i mówiłem, dzień dobry, jest pan Bogdan? O Jezus, Bogdan wyjechał, przepraszamy pana, mieliśmy ważne wezwanie. To nic. Wychodziłem, miałem opłacony na godzinę kwit, ale on już nie był ważny nigdzie indziej. I już 100 milionów na koncie, 200, 500, to kurde, człowiek się rano bierze prysznic z pieniędzy. A propos pieniędzy. No i właśnie chodzi o to, że powiedziałem, że mam bardzo dużo, takie mam to za dużo rachunki i że oni mi coś usługi pomieszali, pokazałem kręgle. I dostałem list z przeprosinami, papierowy od operatora, 2 strony elaborat, jak bardzo mnie przepraszają, jak bardzo coś, jak bardzo żałują i że w ogóle. Ja poszedłem wtedy do kolegi, który mi sprzedał telefon i powiedziałem, ty, jeżeli ona mi odesłała dwustronicowy elaborat, zamiast przeprosić i wziąć w kopertę, włożyć mi smyczkę i kubeczek albo jakiś kalendarzyk, to znaczy, że to jest zinstytucjonalizowana kradzież. A on powiedział, zobaczymy. I sprawdził na 10 ostatnich swoich klientów, sprawdził 6.
6 klientów, wszyscy mieli usługi niepowyłączane od 12 do 65 zł. Ja byłem gdzieś tam po środku. Czyli na 6 z 10, których sprawdził, 6, czyli 100%, miało niewłączoną jakąś usługę, niewyłączoną. Ja na przykład miałem właśnie niewyłączone te co 5, co wam powiedziałem, że miałem włączone 5 zł, ale jeszcze miałem tamte włączone. I to równolegle razem szło i ona przeprosiła. W sytuacji, kiedy jest coś się dzieje, to daje się temu oprawę medialną, dwustronicowy list od kierowniczki działu, która mówi: przysięgam na mleko w moich piersiach, że ja naprawdę nie chciałam, że <laughs> naprawdę nie zrobię tego nigdy. Kierownik mi świadkiem. No i dlaczego o tym Państwu mówię? Ponieważ teraz trwa po prostu to, żeby nas załatwić, po prostu, żeby po prostu nie było gotówki, tak? Bo nie będziemy mieli gotówki, pieniądze będą we władaniu innych, już są, ale no zawsze ta gotówka umożliwia nam taką mikrooperacyjność, nie? Muszę zanotować za każdym razem, kiedy nie siorbnę, bo mnie to tak cieszy, to jest taka pozytywne wzmocnienie. I teraz zauważyłem reklamę, która, jeśli chodzi o formę i o treść, jest absurdalna. Jest absurdalna. Jest absurdalna zupełnie. Mianowicie idzie rodzina szczęśliwa, młoda, tam nikt nie kuleje, nikt nie jest na wózku, nie ma jak u rodziny Poszepszyńskich dziadka na wózku, nie ma Maurycego, który zapatruje się i godzinę patrzy w okno. Nie, nie, nie. To jest szczęśliwa rodzina. Jest on, młody przedsiębiorca, ona, tak na oko przy mężu, ale może ma jakieś zajęcie, może jest nauczycielką lokalną, może jest animatorką kultury w lokalnym domu kultury. No nie wygląda na to, żeby pracowała gdzieś w jakiejś hurtowni drobiu albo pieczarkarni na nocne zmiany i się przepracowywała i miała wory pod oczami i 20 kilo nadwagi. Nie, nie, nie. Ona wygląda jak taka modelka, ale nie anorektyczka. Wygląda idealnie. To jest w ogóle taka rodzina idealsów. On, ona i dwójka dzieci, chyba chłopiec i dziewczynka. Wszyscy idą roześmiani, tak jakby to było w ogóle szli, nie wiem, obiecał im ojciec im lody, czy co. Dzień dobry, kochanie. <laughs> Co jest najważniejsze w życiu? Najważniejsze w życiu są trzy rzeczy. Najważniejsze w życiu są wygodne buty, święty spokój i mieć kogoś do kochania. Więc proszę Państwa, oni idą jak na święto. Po prostu tak jakby obiecali im lody, jakieś zakupy wielkie, jakieś coś, szczęśliwi biegną. Oni idą do banku, rozumiecie? Idą do banku. I jest takie powiedzenie, masz dużo bardzo bilonu, my ci go wymienimy w automacie, lekko i fajnie, ma to formę zabawy, dzieciak pokłada tam, wsypują pieniążki i dostają takie banknoty prawdziwe, pełne wartości, które już nie obciążają im kieszeni. Przecież to normalne, że jak się idzie do urzędu skarbowego czy do ZUS-u, to też bierze się rodzinę, żona zakłada odświętną sukienkę, dzieci są uśmiechnięte i mówią: tato, tato, kiedy pójdziemy do skarbówki? Tato, kiedy pójdziemy do ZUS-u? Ale obiecałeś, że pójdziemy do ZUS-u. A ojciec mówi: pójdziemy, pójdziemy, tam są mądrze inwestowane nasze wszystkie pieniążki.
A kiedy pójdziemy na przykład do tam urzędu, tam na przykład kontroli widowisk, albo kiedy pójdziemy gdzieś tam. No, dzieci uwielbiają takie rzeczy, przecież jak do banku się idzie, jeszcze z workami bilonu, bo jest się po prostu ujebanym pracownikiem, który prowadzi nad morzem, na przykład prowadził przez 3 miesiące na przykład WC, to przecież to tylko co się bierze, mówi się do żony, ubieraj się w kieckę, idziemy do banku, ubieraj się, idziemy do ZUS-u, ona mówi, o daj spokój, wezmę prysznic, umaluję się, nie, tak wyglądasz pięknie, świeżo, ale jak chcesz troszkę, dzieci, dzieci, idziemy do ZUS-u, idziemy do banku. I ta rodzina idzie do banku i wymienia te wszystkie bilony, bilon, masz za dużo bilonu, przyjdź, wymień na gotówkę, masz za dużo bilonu. To jest akcja nagrodzona przez jakiś tam fundusz. Jak jest nagrodzona, to już wiadomo, że to musi być lipa. I teraz czemu to służy? Ja kapnąłem się, że ten absurdalny entourage, tak, napijmy się koziego mleka. Czy ty piłeś kozie mleko? Wszyscy już piliśmy. Uratuj babcię, pij kozie mleko. Że ten bezsensowny, absurdalny entourage służy temu, żeby ściągnąć od ludzi, bo dzieci teraz zaczną szukać po domach drobnych pieniędzy, bo to jest takie coś, że dziecko zbiera kapsle, dziecko wszystko zbiera. No bo to było tak, że jak dziecko było malutkie w czasach paleohistorycznych, to ono co szło, to coś się zbierało. No co mogło zdobyć? Przecież nie upolowało gołębia, bo było za słabe, nie upolowało dzika, nie polowało żbika, bo było za głupie. Prędzej żbiki je upolował. Natomiast chodzi o to, że co mogło? Znalazło jagódkę, znalazło ptasią kubkę, znalazło żołędzia, znalazło orzeszka. To wszystko jakby to się mogło przydać. I w tym momencie dziecko będzie znajdowało i powie, tato, tato, mam tyle złotówek w woreczku. I teraz bank przez te wszystkie automaty i przez tą koncepcję wycofa ileś set ton bilonu z rynku. I tym samym zabije taki najdrobniejszy przedsiębiorców. Zobaczcie, bardzo często, kiedy się płaci już teraz w aptece, w małych firmach i na przykład lek kosztuje tam 4,62, wymyśliłem cenę, nie wiem, czy taki lek jest, może plaster jest. Znów nie sierpnąłem, chyba zapiszę to w pamiętniczku. 4,62, to pani mówi, nie mam jak wydać, a my zwykle wyciągamy 10 zł, ale w najlepszym razie 50. Właśnie o to chodzi, że oni, system, zostawią pieniądze i powiedzą, no przecież pieniądze są, ale wycinając tony pieniędzy z rynku, robiąc wokół tego taką atmosferę, że się idzie z dziećmi do banku i wkręcając to rodzinę, żona powie, słuchaj, ja znalazłam w ogóle 2 kilo bilonu, to chodźmy, bo widziałem reklamę. Oj, tam Stefan, prawda? My mamy cały karton, mamy cały, znaczy puchę taką bilonu, ale ona jest wykorzystywana. Czasami potrzebujemy pieniądze na jakieś drobne, na coś, kurier przyjedzie czy coś, to one są gotowe. Mógłbym je zanieść do banku, wsypać tę puszkę, wymienić, dzieci się ucieszą, kupimy lody, ale już nie będziemy mieli drobnych. Będziemy mieli 50, dziesiątki, dwudziestki, setki, 500 to nie widziałem, jak żyję. Tak, żebym w ręku miał.
Tak to wygląda. I chodzi o to, że to wycofanie iluś, bo to tak się zarządza, bo wyobraźcie sobie, że Polska jest takim jakby kolonią, przedsiębiorstwem, gdzie siedzi jakiś zarząd gdzieś tam w Nowym Jorku na 32 piętrze, gdzie nie zatrzymuje się winda, prawda? I oni mówią, ty zadzwońcie do niego, muszą wycofać tam na przykład 200 ton bilonu z rynku. No ale już wycofali 60. No to muszą jeszcze wycofać 140 ton. Załóżmy, wymyślam te kwoty, nie wiem ile tam się ton waży, ale no tak, tak, tak. No i tutaj przychodzi, proszę wycofać jeszcze 140 ton bilonu do końca roku. No i oni mówią, dobra, zlećmy agencji reklamowej, kupmy takie urządzenia. Widziałem tam gdzieś Samsung produkuje, załóżmy, takie urządzenia. Dobra, to musimy kupić 6 takich urządzeń. Na razie 6, w bankach warszawskich postawimy i w głównych miastach. Dobra, trzeba zrobić kampanię, trzeba zrobić, prawda? I to się robi i potem się raportuje pod koniec roku. Wycofaliśmy 230 ton. No bardzo dobrze. I wtedy jest się namiestnikiem w danej kolonii, w danej korporacji. Tak jak korporacja mówi, musicie sprzedać jeszcze 800 telefonów, musicie sprzedać jeszcze na przykład ileś tam terabajtów transmisji, musicie sprzedać coś tam, musicie sprzedać coś tam. No to tak samo tutaj dostają. Wydaje mi się, że ten, podsumowując całość, ten absurdalny entourage, dzieci to idą, to jest jeden z elementów gry, bo te wszystkie elementy gry się spinają, wycofania bilonu z rynku. Jak się wycofa bilon, to ludzie typu kioskarz, dla nich płatność będzie udręczeniem, bo oni po prostu fizycznie nie będą mieli drobnych pieniędzy, żeby zapłacić za gazetę, za magazyn 9,80. No i powiedzą, nie ma pan karty? Rozumiecie? Nie ma pan karty, nie ma pani karty, nie ma pan karty i w tym sensie likwidując, przetapiając tony tego bilonu, które są z mosiądzem i tam kiedyś się mówiło, nie, kto nie ma miedzi, ten w domu niech siedzi, to wierzcie mi, wrzućcie magnes do tego bilonu, zobaczycie, z czego są robione pieniądze. Z żelaza jakiegoś, bo dużo bardzo tych monet się przyciąga magnesem, co mnie w ogóle zdziwiło. Więc chodzi o to, że wycofywanie tego z rynku pod pozorem właśnie takiego anturażu jest po prostu, świadczy o tym, że tu nie chodzi o to, żeby ułatwić życie przedsiębiorcy, tylko żeby wycofać z rynku ileś dziesiąt, może set ton pieniądza, żeby od tej strony przyspieszyć proces zabierania pieniędzy. W sensie nie, żeby zabierać te pieniądze, tylko dawać na wartość niewymienialną. Bo jeżeli pójdziecie na przykład rano w Krasnymstawie, czy w Łosicach, czy nawet w Parczewie powiatowym, jest Parczewie, nie wiem, czy Parczew był kiedyś powiatem, ale to takie miasto fajne, jakieś miało duży, fajny, fajny przemysł. Mój wujek współpracował z tym lokalnym przemysłem i był przedsiębiorcą. Jest przedsiębiorcą, bo przedsiębiorcą się jest duchem całe życie i on właśnie całe życie pozostał, jeśli chodzi o to, przedsiębiorcą.
Właśnie, to jest ważne, że przedsiębiorca to stan pewnego umysłu, takiej prawości, takiej siły, takiej konsekwencji, takiej pewnej szczodrości nawet. No powiem, że dobrze się pracuje z przedsiębiorcą. Dobrze, bo to jest fajnie wykonana praca, dobrze się pracuje z przedsiębiorcą. Szkoda, że przedsiębiorców nie ma tak wielu. No więc nawet w Parczewie, jak weźmiecie banknot 200 zł i pójdziecie rano coś kupić, to nic nie kupicie. Nic, przypuszczam, że nic. Dlaczego? Bo oni już rano nie mają tych ja byłem ostatnio nie w Ożarowie Mazowieckim, tylko już mówię, w Ożarowie Mazowieckim. Na wlocie, jak się jedzie do Warszawy, po prawej stronie jest stacja. I przyjechał gość i chciał kupić kawę, nie miał karty, nie miał bilonu, tylko kartę. I pani około godziny, no która była, 9, 10, bo tak jechałem na spotkanie około 10, 9 i powiedziała, że nie sprzeda mu za pieniądze, bo nie ma mu jak wydać. Ja mówię, no do tej pani, nie macie rezerwy kasowej? Nie, szef wyciąga wszystko z kasy każdego dnia do czysta, czyli nie zostawia rezerwy kasowej. To jest naganne. No to jest taka firma widocznie. Agent wyciąga wszystko do czysta, zamiast zostawić. Ja więc ja powiedziałem, szef powinien zostawić wam w bilonie 500 zł rezerwy kasowej. No powinien, to pan powie szefowi. Ja mówię, ja mam to w dupie. To jest wasza firma, wasz biznes. Ale awantura była straszna, że facet przyszedł i nie miał karty, miał pieniądze, 10 zł, czy tam miał 20 zł, czy 50, bo tam stoi z boku bankomat. I chciał kupić kawę za 12,50 załóżmy. Czyli to nie było tak, że ktoś wchodzi z 500 złotówką i mówi, poproszę gumę tam za złotówkę. Nie, on po prostu mając 50 zł chciał kupić kawę za 12, dużą kawę latte, bo mają bardzo dobrą kawę. Tam, wszędzie zresztą na BP. I ona mu nie sprzedała. I awantura była gęsta. I ja powiedziałem, że to jest ich wina, ponieważ powinni mieć rezerwę kasową. No, a teraz jak się wyciągnie pieniądze z rynku pod pozorem takiej reklamy, to znowu będzie na przykład 200 ton pieniądza mniej, czy 300 ton pieniądza mniej. A przecież wystarczyło, proszę Państwa, wysłać SMS-a do wszystkich przedsiębiorców. Szanowny przedsiębiorco, uprzejmie informujemy, że Bank PKO oferuje usługę wymiany bilonu na to i to. No i ten przedsiębiorca, który ma naprawdę dużo bilonu, na przykład ma automaty do gier, to ci przedsiębiorcy na pewno przyszliby, prawda, do banku i wymienili ten bilon na banknoty, prawda? No to oczywiste. Z myślą o tych przedsiębiorcach to jest zrobione na pewno. Ale jakby ktoś miał jakiś przedsiębiorca bilon, na przykład właśnie ma, nie wiem, kibel w Rewalu czy coś, 3 miesiące i ma tam 3 worki dwuzłotówek, no to on by z tym przyszedł. Ale tu jest pokazane, żeby cała rodzina szukała tych pieniędzy. I potem w ramach święta zaniosła do tego, bo skala tego będzie taka, że tych pieniędzy w końcu zabraknie. A poza tym pokaże się dzieciom, rodzinie, żonie, że my wymieniamy ten obrzydliwy, ciężki, nieprzydatny bilon na piękne, nowe, czyste banknoty. A potem my bez bilonu nigdzie niczym nie zapłacimy i powiedzą, no Polska cyfrowa.
Zapłać. Masz kartę? Nie. No, spierdalaj. Tak. A jak już nie będzie pieniążków, no to wtedy już będziemy niewolnikami na całego. Będą mogli nas szorować w prawo, w lewo, czochrać. Ale się będzie wtedy działo. Nie mogę się doczekać, bo to zawsze każde takie przeczochranie to jest temat na felieton. Uwielbiam felietony. No dobra. Mam dwa materiały na ten temat nagrane, ale nie są do końca pozytywne, a mam taki nastrój wakacyjny. Wszystkiego dobrego. Wypoczywajmy, jeździcie na wakacje, cieszcie się życiem. Żyjcie. Żyjcie szczęśliwie. Tak. Szanujmy czas, który nam pozostał, na przykład jadąc na 3 dni nad morze. Wszystkiego dobrego. I pamiętajcie, bilon jest z całą rodziną. Umalujcie się.